Ile to sił drzemie w człowieku, ile energii się marnuje, tyle eksplozji pohamowanych. Każdy z was ląd mu wydrapuje. Mówicie o nadrzędnych celach, mówicie coś o ideałach, a mi po prostu trzeba siły, siły, co moc moją wyzwala. Dajcie mi władzę własnej duszy, dajcie mi armię, co wyzwala. Podniosę krzyk, co was zagłuszy, mord, który zginie w fanfarach. Podajcie broń, co spłonie w dłoniach, podajcie myśl, co zadrży w głowie. Rzucony rozkaz spadnie z konia, wygranym ma być tylko człowiek. Ja nie potrafię walczyć z wrogiem, ja nawet nie mam tylu sił. Przecież nie umiem walczyć ze sobą, ja bym zemdlał, a ty byś wył. Mówicie ruszaj do ataku, mówicie w przód, a potem w tył. Co będzie, jeśli się pomylę? Kto będzie za mnie tutaj żył? Ja nie potrafię walczyć z wrogiem, ja nawet nie mam tylu sił. Przecież nie umiem walczyć ze sobą, ja bym zemdlał, a ty byś wył. Mówicie ruszaj do ataku, mówicie w przód, a potem w tył. Co będzie, jeśli się pomylę? Kto będzie za mnie tutaj żył? Ja nie potrafię walczyć z wrogiem, ja nawet nie mam tylu sił. Przecież nie umiem walczyć ze sobą, ja bym zemdlał, a ty byś wył. Mówicie ruszaj do ataku, mówicie w przód, a potem w tył. Co będzie, jeśli się pomylę? Kto będzie za mnie tutaj żył?